Ja oczywiście jestem za rozwojem gminy i mieszkalnictwa, także ja na pewno będę głosował na tak.
Wiem, że jest duży sprzeciw. Ja jestem za rozwojem miasta.
Chce pani, żeby bloki powstały?
To znaczy, po pierwsze, nie wiem, czy bloki, bo to jest takie słowo bardzo pejoratywne. Ma tam powstać,
Czy ma być uchwalony plan według pani?
ma być zabudowa niska i ja wnioskowałam jako mieszkaniec, żeby tam wybudowano tylko 3 kondygnacyjne bloki. Natomiast myślę, że po spotkaniu z panem Długoszem i z panem projektantem tego będę mogła powiedzieć coś więcej.
Szykuje nam się katastrofa w finansach publicznych. Państwo nas po prostu, rząd nas ogołocił po prostu z pieniędzy. Dotąd, dopóki się nie rozsupła sytuacja, to też będą jednorazowe tak naprawdę działania z Jaworznickim Obszarem Gospodarczym, to my nie możemy liczyć na jakieś większe zastrzyki pieniędzy, więc musimy ściubić te pieniądze, pozyskując również na przykład ze sprzedaży nieruchomości zupełnie niedużych. I ta Dąbrowa Narodowa, ten trójkącik, bo o tym doskonale Państwo wiecie, mówię, to też jest jakiś kawałek pieniądza, który my mamy w zasięgu naszych możliwości, a innych za bardzo nie. Po prostu mamy tego wszystkiego po prostu w zasobach miejskich za mało. Nie będzie takich możliwości, nie będziemy mieli pieniędzy. Nie będziemy mieli pieniędzy, nie będziemy nimi gospodarować. Sprawa oczywista. Że od dzisiaj będziemy musieli odpowiadać Państwu nie. Nie spełnimy żadnych waszych oczekiwań dodatkowych poza tym, żebyśmy mieli pieniądze na to, żeby zapłacić za to, za co zapłacić naprawdę musimy. Ludziom za pracę, za prąd,